Zamiast krocie wydawać na promowanie kultury żydowskiej, na wprowadzanie zboczeń i zgorszenia publicznego, na topienie grosza naszego na wrogiej nam Ukrainie, wydać je na promowanie kultury polskiej wśród samych Polaków. A wtedy sami cudzoziemcy, co znajdą się w Polsce, będą chcieli stać się Polakami. I nie rozmawiać z biurokratami unijnymi, urzędnikami waszyngtońskiemu, waszyngtońskimi, z wrzaskliwymi hufcami Izraela na kolanach, tylko z dumą znaj mores mocium panie przed Polakiem. Bo któż to są ci unijni lewacy, którym się tak kłaniamy? To duchowe świnie ze skłonnościami do zboczeń, którzy chcąc to ukryć, zwalają winę na duchownych katolickich, bo ci nie umieją się bronić jak należy przed zarzutami lub oczyścić własnych szeregów z gangreny zła. A kim są amerykańscy przyjaciele? Posłuchajmy, co mówi o nich bardzo trafnie niedawno zmarły opozycjonista rosyjski Władimir Bukowski. Mają wiecznie otwarte albo żujące usta, niezmącone myślą twarze, błyszczące idiotycznym entuzjazmem oczy. Tym ludziom nic i nigdy nie uda się wyjaśnić, jeśli się apeluje do logiki, rozsądku, rozumu, to jest do tych partii mózgu, które położone są powyżej móżdżka. Stworzyli antykulturę, małpią cywilizację, której żadna ewolucja, żadna tradycja w kulturę nie przekształci. A my, ludzie o tysiącletnich, wspaniałych dziejach, o wspaniałej kulturze, padamy przed nimi na kolana i płaszczymy się jak ostatni lokaj. Wstyd i hańba. I na to musi patrzeć kapłan Chrystusowy, krew z krwi, kość kości, dusza z duszy dumnych Sarmatów, który jak mało kto znakomicie zna wspaniałe dzieje swojej ojczyzny i musi boleć, że tak marnowany jest potencjał całych pokoleń wychowywanych na niewolników we własnym kraju, choć tysiącletnie nasze dziedzictwo aż krzyczy ze swych wnętrzności, że ku wolności dzieci Bożych wyswobodził nas sam Chrystus.
O wrzaskliwych hufcach starszych braci w niewierze nie wspomnę, bo jak tak dalej pójdzie, to jeszcze wy, to pokolenie Polaków, odczujecie na własnej skórze, co to znaczy być obywatelem trzeciej kategorii we własnym kraju, gdzie panować będzie obca nam kulturowo szlachta jerozolimska. Prawda, że ostro mówię. A to dlatego, że wzywają mnie do tego relikwie świętej Barbary i prochy pomordowanych w ciągu stuleci wyznawców Chrystusa, także w naszej ojczyźnie, począwszy od świętego Wojciecha i Stanisława, aż po błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszkę, bym myślał, czuł i mówił po polsku, z fantazją. I dlatego, że noszę w sobie to dziedzictwo, któremu na imię Polska, a do którego wnieśli swoje męczeńskie życie jako wkład najcenniejsi ci, których pamięć przed chwilą przywołaliśmy. Zakończmy wezwaniem do męczenników. O święci męczennicy Kościoła Powszechnego i Polski, niech powstanie mściciel z waszych kości i niech ci, którzy dzisiaj zamieszkują świat i tę piękną polską ziemię, okażą się godni was i przeszłych pokoleń, co daj Panie Boże. Amen. Dlaczego zbrodnia nienarodzonych choćby była potężna jak Cezar rzymski i pewna jak on bezkarności, stara się zawsze o pozory prawa, sprawiedliwości i cnoty? Na co jej ten trud? Czemu tak jest? Co to za dziwny, mimowolny hołd składany przez zło cnocie? I domaganie się, żeby to niby praworządność zapanowała w kraju nad Wisłą. Najszlachetniejszych obywateli rzymskiego imperium i kwiat polskiego społeczeństwa poddano zabijaniu na ciele i na duszy. A wszystko po to, by ogół wyzbył się charakteru, by spodlało społeczeństwo, by zdziczały pokolenia, by narody cofnęły się w rozwoju. Iście diabelska polityka.
Nieprzypadkowo połączyliśmy zamierzchłe dzieje, których męczeńską śmierć poniosła święta Barbara, z mrocznym czasem okupacji, gdyż Barbara właśnie stała się patronką polskiego podziemia, składającego daninę krwi za prawo ojczyzny naszej do życia wolności dzieci Bożych. Gdy czytamy żywopis świętej Barbary, uderza na nas jej młodość. Była ona jak wiele innych męczenniczek w najpiękniejszym okresie życia, w wiośnie jego rozkwitu. Miała prawo do tej swobody ducha, jaką niesie ten niepowtarzalny okres w życiu każdego, jakim jest młodość. Nie pozwolono Barbarze i innym męczennikom tego doznać, bo w oczach okrutnych służalców diabelskiego systemu byli wrogami zasługującymi na nienawiść, pogardę i śmierć. Skąd płynęła ta nienawiść do zwykłych ludzi żyjących w Cesarstwie Rzymskim i w Polsce? Odpowiedź nasuwa się sama. To postawienie się władzy ludzkiej w miejsce Boga. Cesarz rzymski kazał się nazywać Dominus et Deus, Pan i Bóg, i był jedynym widzialnym Bogiem na ziemi. Chrześcijan nie chcących tego uznać czekała śmierć. Niemiecki narodowy socjalizm, uosobiony w Führerze, i sowiecki komunizm mający w swym przywódcy generalissimusa całej postępowej ludzkości, postawił się w miejsce Boga. Nauka tych szaleńców była wiecznie żywa, im oddawano boską cześć. A w starożytnym Rzymie chrześcijanom, by żyć, wystarczyło tylko jedno ziarnko złożyć ku czci boskiego geniuszu cesarza. Byli tacy, lecz w swej zdecydowanej liczbie nie uczynili tego nigdy.
W Polsce w czasie okupacji wystarczyło pójść na współpracę z wrogiem, wyrzec się polskości wypływającej z wiary chrześcijańskiej, by cieszyć się ochłapami z miski wroga. Byli tacy, co podjęli ten hańbiący proceder, ale w swej masie naród pozostał wierny swemu tysiącletniemu dziedzictwu. Ginął, ale nie zhańbił swej narodowej godności i wolności dzieci Bożych. Co się stało z tymi ziemskimi bogami i państwami? Wiemy z historii. Runął i przeminął pogański Rzym, odszedł w niebyt historii totalitaryzm niemiecki, bo taki jest zawsze koniec władców i państw, co siebie stawiają w miejsce Boga. Natomiast z krwi chrześcijan wyrosła wspaniała kultura Europy według słów Tertuliana, semen et sanguis Christianorum. Nasieniem ich jest krew. Kościół pochylił się nad ich prochami, podniósł je z ziemi, wybudował bazyliki, wyniósł na ołtarze wszystkich, od niewolników po patrycjuszy, by cześć im oddawać, by odtąd narody podobnie czyniły wobec tych, którzy za ojczyznę doznali kaźni. Nic dziwnego, że władcy tworzącej się Europy przybywali na miejsce męczenników i wyznawców, by zabierać ich relikwie do swych narodów i by byt państwowy rozpoczynać od owego chrześcijańskiego nasienia. Co z tego wyrosło, wiemy. Widzialnym znakiem jest wspaniała kultura materialna i duchowa, która do tej pory nie znalazła powtórzenia. Materialnym znakiem tej kultury są niedościgłe w swym pięknie średniowieczne katedry, a znakiem tej drugiej, duchowej, geniusz myśli ludzkiej, od Abelarda, świętego Tomasza z Akwinu, aż do naszego Mikołaja Kopernika, do dziś niedościgniony.
My, podobnie jak Kościół powszechny, czynimy to dzisiaj, oddając cześć świętej Barbarze w świątnicy jej poświęconej, wierząc, że jej pamięć nie przeminie dopóki, dopóty w tej świątyni będzie sprawowana Najświętsza ofiara Zbawiciela. Ludzie mogą zapomnieć, zwłaszcza to pokolenie, które bardzo często obraca w nicość wielkich dawnych rzeczy. Dlaczego? Choćby z tego powodu, że dziś wielu młodych Polaków opuszcza Kościół i Boga, bluźniąc na ulicach polskich miast Jego świętemu imieniu. Tysiące strzyg, baby Jagi, czarownice wypełniają za pieniądze zalatujące szpekiem i czosnkiem to, co niesie z sobą bezbożna rewolucja, zniszczenie chrześcijaństwa i cywilizacji na nim opartej. Sterczą w niebo ręce czerwone, roztrzaskane arki bazylik. Lasem ściętym wali się gotyk, w stalach świeci, święci podnoszą lament, lecą z okien płonących bibliotek kodeks, Stary i Nowy Testament. Sami na nowo świat stworzymy i każdy jest Bogiem. Wielu spośród nas nie wierzy własnym oczom, jak to w katolickiej Polsce, Królestwie Maryi, takie rzeczy mają miejsce, że bluźni się publicznie Bogu i Jego prawom, a tu na naszych oczach spełniają się słowa proroka Izajasza: jakżeż to miasto wierne stało się nierządnicą. Syjon był pełen rozsądku i sprawiedliwość w nim mieszkała, a teraz zabójcy. Zwłaszcza wyznawcy świętej statystyki, myślący, że skoro dziewięćdziesiąt pięć procent Polaków jest ochrzczonych, więc możemy spać spokojnie, winni oni spojrzeć prawdzie w oczy. Ci ochrzczeni Polacy w wielkiej liczbie to ludzie, którzy z premedytacją bardziej lub mniej świadomą odrzucają Boga i stanęli w szeregi służących złu, za którym stoi szatan.
Bo czymże jest pełne jadu nienawiści wypowiedzenie posłuszeństwa piątemu przykazaniu nie zabijaj, stojącemu na straży życia, i wejście w ponury flirt ze śmiercią, jeśli nie służbą diabłu i jego ziemskiej agenturze. Przypomnijmy sobie z historii, że w arcykatolickiej Hiszpanii przed drugą wojną światową rewolucja wydała bezwzględną walkę chrześcijaństwu, które utopiła w morzu krwi. A w prawosławnej Rosji uczyniono to samo kilkanaście lat wcześniej. Najstarsza córa Kościoła, Francja, do dziś świętuje ludobójstwo swoich córek i synów w imię walki z Bogiem. Anglia, zwana w średniowieczu ogrodem Maryi, położyła kres katolicyzmowi. I tak moglibyśmy przytaczać z historii jeszcze wiele epizodów, aż dojdziemy do czasów Pana Jezusa, Chrystusa, który został odrzucony i zabity przez naród wybrany, oczekujący przyjścia Zbawiciela. O tym, dlaczego tak się stało, objaśnia sam Syn Boży, gdy jasno sprośnym Żydom powie w twarz: nienawidzicie mnie, bo waszym ojcem jest diabeł. Czyimi dziećmi są ci, którzy w dzieciństwie, obmyci strugą Chrztu Świętego, stali się w Chrystusie przybranymi dziećmi Boga Wszechmogącego, a teraz buntują się przeciw Niemu, wybierając zło i nie chcąc być dziećmi Boga, lecz szatana. I w imię czego? Żeby chociaż ludzkiej pychy, która mówi: ja jestem Bogiem i ja decyduję o dobru i złu, no to przez jakiś tam czas ziemskiego życia czerpie profity z tego bycia Bogiem. Ale gdzież tam? Bezmyślnie, jak stado świń, w które wszedł diabelski legion, wyje na ulicach, aż się stado potopiło. Bo taki ich czeka koniec, gdy ich mocodawcy powiedzą: zrobiliście swoje, teraz czas zrobić z wami porządek. Doczekaliśmy się wszyscy takiego głupiego stada, bo przecież nie ludzi, głównie młodych. Proces kilkudziesięcioletniego ogłupiania Polaków zrobił swoje. I niestety Z bólem, ale trzeba powiedzieć, w ciągu tych kilkudziesięciu lat Kościół systematycznie tracił rząd dusz, czyli to, co przynależy do jego istoty, na rzecz wszelkiego rodzaju nowoczesnych mediów sterowanych przez anonimowych dla nas reżyserów dusz. To ich dzisiaj słucha młode pokolenie i jest im posłuszne. To, że ze zgubą dla siebie, to nieważne. Jemu się zdaje, że będzie szczęśliwe. Jeśli Kościół chce odzyskać rząd dusz, to musi wezwać do odpokutowania przez tych ludzi za to, co się stało. Gdyby Kościół dalej wierzył, że jest wychowawcą państwa, to wezwałby najpierw do pokuty tych, którzy jako władza państwo reprezentują, bo państwo władzę ma od Boga, a zatem ma strzec należnej czci swemu dawcy. Kościół tego nie czyni, bo od ponad półwiecza zwolnił państwo od tego, głosząc oficjalnie, że dla władzy państwowej wszystkie religie są równe, a skoro tak, to państwo nie ma obowiązku bronienia wiary katolickiej, jedynej prawdziwej, bo pochodzącej od Boga wcielonego. Więc na to nie ma co liczyć, bo to przekracza zatrute taką herezją myślenie współczesnych hierarchów. Ale już w stosunku do swoich wiernych Kościół ma nie tylko prawo, ale i obowiązek, i możliwość wyznaczyć im należną pokutę za bezeceństwa, jakich dopuścili się publicznie. Powinien dla wszystkich diecezji być wyznaczony nakaz, by wszyscy, którzy chcą korzystać z sakramentów świętych w Kościele, wyznali swoje grzechy i przyjęli pokutę proporcjonalną do swoich win. Bluźnił ktoś publicznie przeciw Bogu, jako pokutę niech ma wyznaczone, by teraz odważnie stanął po stronie boskich przykazań. A nie wzywanie do dialogu ze złem, tylko wezwanie do walki z nim może uzdrowić biedne dusze młodych ludzi. I dopiero tylko wtedy może w kształt faktu ubiorą się słowa proroka Micheasza: chodźcie, wejdźmy na górę Pana, do domu Boga Jakuba, niech On nas nauczy na nowo dróg swoich.
Przy okazji ci wszyscy nieucy, którzy przy udzielaniu Komunii Świętej powołują się na starodawny zwyczaj, będą mieli okazję wrócić do starożytności, gdzie za bluźnierstwo, za przaństwo można było wrócić do Kościoła, ale po surowej pokucie trwającej nieraz całe życie. Tak było w przypadku wielu chrześcijan z czasów świętej Barbary, którzy w czasie prześladowań zaparli się wiary, wiary, lecz zobowiązani nałożoną pokutą stawali mężnie w jej obronie, w ten sposób okupując swoją poprzednią winę. Innej drogi nie ma. Więc tym duchownym, którzy głoszą brednie o dialogu z, z, z uosobionymi siłami zła, przypomnę słowa wielkiego biskupa męczennika z czasów zarannych naszego chrześcijaństwa, świętego Brunona z Kwerfurtu. Pisał do cesarza niemieckiego: co za ugoda Chrystusa z Belialem! Jakie porównanie światła z ciemnością! Powinniśmy raczej za natchnieniem Ducha Świętego zabrać się do pracy nad nawracaniem zatwardziałych serc tych pogan, niezmordowanie poświęcać wszelki trud i wysiłek pod opieką walczącego Piotra. Ale niestety dziś Piotr nie tylko nie walczy o dusze ludzkie, ale głosi utopijne rzeczy o doczesnym braterstwie, odrzucając tym samym ideę narodu jako kwintesencji cywilizacji chrześcijańskiej. A przecież tylko ona uwzględnia realną obecność Boga w swym łonie, więc konsekwentnie naród wychowany w niej mierzy rytm swego życia wiekami całymi i chciałby w organizm państwa tchnąć nieśmiertelność. Tymczasem ojcowie duchowi dzisiejszego globalizmu, do których zaliczają się najwyżsi urzędnicy kościelni, nie uwzględniają Boga, wierzą w nową cywilizację technokratyczną, ahistoryczną, wspólną całej ludzkości. W niej grono wybranych osób miałoby kierować miliardami ludzi, odpowiedzialnymi tylko za ślepe posłuszeństwo jednemu światowemu państwu.
Wtłoczeni w przepisy tego superpaństwa, obywatele poddani zostają mechanizacji w jakiejś okropnej, globalnej i bezimiennej masie, by ostatecznie zostać niewolnikami zaprzęgniętymi do bezbożnych celów, od jakich nie ma odwrotu. To nie jest teoria spiskowa, tylko słowa sługi Bożego kardynała Augusta Hlonda, żeby ktoś się nie przyczepiał, że ksiądz wymyśla sobie na ambonie własne banialuki. By tak nie było, winien każdy pamiętać, że dzisiaj toczy się walka o prawo do myślenia z potem swego czoła, czyli obowiązku nieustannego myślenia, jak nie zatracić siebie. Stąd konieczność upominania się o prawo do obecności Bożych przykazań w życiu publicznym, politycznym, by ono było na chwałę Bogu i ku podniesieniu duszy narodu. Święta Barbara za to oddała życie, by państwo rzymskie czciło Boga prawdziwego w Trójcy Świętej Jedynego podług rzymskiego prawidła pro aris et focis, za ołtarze i ogniska domowe. Ale jeśli pokolenie skarlałe duchowo zapomina dziś o swych wielkich patronach i poprzednikach wierze, to nie zapomina Bóg, u którego w wiecu niebieskim znajdują się dusze sprawiedliwych. Kiedyś ze względu na tę Bożą pamięć na grobach męczenników chrześcijanie kładli napis Exoriare aliquis ex ossibus ultor, a kiedyś niech powstanie mściciel z naszych kości. Ten napis wyraża nadzieję, że zapominalscy przeminą, aż pojawi się pokolenie godne ich pamięci, które wspomni i pomnoży ich chwałę. Wierzę, że tak będzie, zwłaszcza dziś, kiedy pojawił się taki twór, jakim jest nieboszczka Unia Europejska, obecnie opanowana przez ludzi, którzy znowu stawiają się w miejsce Boga. Chrześcijaństwo i prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek się nie liczy, bo bożki fałszywe są już gotowe. Święta krowa, demokracja, promowanie wszelkich zboczeń, zrównoważony rozwój, ekologia.
A wszystko w nienawiści do człowieka. Oczywiście pod pięknymi hasłami praw człowieka, ale kosztem drugiego człowieka, najlepiej nienarodzonego. A swoją drogą to jest bardzo ciekawe, że choć sterujący tym tworem mają władzę bez granic, to jednak starają się upozorować każdy postępek, ubierając go w szatę praworządności. Dlaczego zbrodnia nienarodzonych choćby była potężna jak Cezar rzymski i pewna jak on bezkarności, stara się zawsze o pozory prawa, sprawiedliwości i cnoty? Na co jej ten trud? Czemu tak jest? Co to za dziwny, mimowolny hołd składany przez zło cnocie? I domaganie się, żeby to niby praworządność zapanowała w kraju nad Wisłą. Zobaczycie, że nie za długo może być tak w Polsce, jak pisał, święt, jak pisał o tym Tertulian, którego przywołałem na początku kazania, że o wszystko będzie się oskarżać was, ludzi wierzących. Jeśli nastąpi kryzys ekonomiczny, jeśli nastąpi powódź, jeśli nastąpi ocieplenie bądź oziębienie klimatu, jeśli wulkan wybuchnie, chrześcijanie do likwidacji, bo barbaria, która posiądzie władzę, tak właśnie uczyni. I tak może być to bardzo, bardzo szybko, bo Polska zamiast pójść drogą chrześcijan pierwszych wieków, co idolom tego świata mówili nie, niestety weszła na tę drogę pogardy Boga i zniewolenia człowieka.